Oczywiście nie jest to prawda. Jeżeli sztuczna inteligencja została wyuczona na danych, gdzie są jakieś błędy, to również te błędy będzie powielać. Nie jest w stanie poprawiać ich na bieżąco. Po prostu jeżeli dostała taką, a nie inną wiedzę, to będzie się tego sztuczna inteligencja trzymała. Więc <clears throat> warto te dwa punkty, które tutaj mamy, czyli definicja AI i mity o AI, warto o nich pamiętać w momencie korzystania ze sztucznej inteligencji dzisiaj i z tych narzędzi. No i trzeba powiedzieć, że wiele narzędzi, które dzisiaj są, można powiedzieć, synonimem sztucznej inteligencji, no to jest na przykład nasz bardzo dobrze znany ChatGPT i dzisiaj nauczymy się troszeczkę bardziej tego, w jaki sposób z tym naszym czatem GPT, z którym możemy sobie tutaj czatowo pisać, lepiej rozmawiać. Więc nasz trzeci punkt, którym się w tym filmie zajmiemy, to są wskazówki dotyczące pisania promptów dla lepszych odpowiedzi AI. Wiemy już mniej więcej, jak ona działa, wiemy, czym jest, czym nie jest, jakie są mity, jakie są przeświadczenia, które są nieprawdziwe. Więc teraz po kolei powiedzmy sobie o takich trzech radach, można powiedzieć, do tego, żeby budować po prostu lepsze prompty, żeby lepiej rozmawiać z tymi narzędziami czatowymi. Pierwszy, podawaj przykłady. Jak to może wyglądać? Tutaj może odsłonię od razu. O co chodzi z podawaniem przykładów? No tutaj te dwa punkty, czyli pokaż pożądany wynik albo przykład promptu dla formatu listy, powiedzmy. Możemy taki przykład rozwinąć i tutaj powyżej mamy taki jeden z przykładów, który zaraz przetestujemy. Ja go odsłonię. Pierwsza rada, pokaż przykład. Chodzi o to, żeby pokazać, jak ma wyglądać efekt, który chcemy osiągnąć. Na przykład chcę listę w 5 punktach, taką jak ta. Więc naszym złym promptem początkowym będzie napisanie czegoś takiego. Napisz listę porad o nauce. No to jest błędny prompt. AI nie wie, jaki styl i format chcemy uzyskać, więc odpowiedź, która od niej przyjdzie, będzie prawdopodobnie nas nie zadowalała.